Zewnętrzny chaos, wewnętrzna rana. Kiedy twój dom staje się mapą twojej duszy. Chcę dziś z tobą porozmawiać o czymś, co jest źródłem ogromnego, cichego wstydu dla wielu osób, które przeszły przez przemoc narcystyczną, o bałaganie, o nieporządku, o tym, jak trudno jest zadbać o własny dom, gdy twoja dusza jest w ruinie. Musimy na samym początku ustalić jedną fundamentalną prawdę. Twoja niechęć do sprzątania, twój bałagan, to nie jest lenistwo. To nie jest twoja wada charakteru. To jest język. Język twojej traumy. To symboliczny, nieświadomy wyraz twojego wewnętrznego chaosu, twojego bólu i twojego absolutnego wyczerpania. Carl Jung uczył nas, że nasz świat zewnętrzny jest lustrem naszej nieświadomości. Stan naszego otoczenia, naszego domu jest często bezpośrednim, fizycznym odzwierciedleniem stanu naszej psychiki. Kiedy twoja dusza jest w stanie wojny, kiedy twoje wewnętrzne królestwo jest w ruinie, twoje fizyczne otoczenie w naturalny, niemal nieunikniony sposób zaczyna to odzwierciedlać. Bałagan w twoim domu jest lustrem, które z bolesną szczerością pokazuje chaos w twojej duszy. Gabor Maté, badacz traumy, wyjaśnia to na poziomie neurobiologii. Mówi, jak chroniczny stres i trauma związane z przemocą narcystyczną dosłownie zmieniają funkcjonowanie naszego mózgu. Upośledzają tak zwane funkcje wykonawcze, czyli naszą zdolność do planowania, do podejmowania decyzji, do inicjowania działań, do motywacji. Twój mózg jest w trybie przetrwania, nie jest w trybie organizacji i porządkowania. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż, której celem jest zdjęcie z ciebie tego ciężkiego, przygniatającego płaszcza wstydu i samokrytyki i zastąpienie go głębokim, czułym, współczującym zrozumieniem psychologicznych korzeni tego zjawiska. To zrozumienie jest pierwszym, najważniejszym krokiem do uzdrowienia i do odzyskania swojej przestrzeni, zarówno tej wewnętrznej, jak i tej zewnętrznej. Powód jeden. Bankructwo energetyczne. Kiedy dusza nie ma siły podnieść odkurzacza. Pierwszy i najbardziej podstawowy powód, dla którego nie masz siły sprzątać, jest brutalnie prosty. To jest energetyczne bankructwo. Czy znasz to uczucie? Ten głęboki, wszechogarniający wstyd z powodu tego, co nazywasz lenistwem. Tego, że nie masz siły. To poczucie bycia zepsutą, niezaradną, bo proste, codzienne czynności, takie jak umycie naczyń, wydają się być zadaniem ponad twoje siły, jak zdobycie Mount Everestu. Musimy zrozumieć, że nasza energia psychiczna, którą Jung nazywał libido, jest skończonym zasobem. Każdego ranka budzisz się z określoną ilością energii. Życie w stanie hiperczujności, w stanie ciągłej obrony przed psychicznymi i emocjonalnymi atakami narcyza zużywa dziewięćdziesiąt dziewięć procent twojej dziennej energii życiowej. I tu jest objawienie, które uwalnia cię od wstydu. To, czego doświadczasz, to nie jest lenistwo. To jest absolutne, totalne bankructwo energetyczne.
Twoja dusza, twój system nerwowy nie ma już paliwa na zadania związane z utrzymaniem zewnętrznego świata w porządku, bo całą resztkę dostępnej energii inwestuje w przetrwanie w świecie wewnętrznym, w gaszenie nieustannego wewnętrznego pożaru, który rozpaliła trauma. Jak zacząć ładować swoje baterie? Poprzez praktykę jednej małej rzeczy. Zamiast myśleć o posprzątaniu całego domu, co jest przytłaczające, postaw sobie jeden mikroskopijny, niemal śmieszny cel. Na przykład włożenie jednej brudnej łyżeczki do zmywarki albo wyrzucenie jednego starego rachunku. I kiedy to zrobisz, świadomie uznaj to za swoje wielkie zwycięstwo. Poczuj satysfakcję. Twoja dusza jest jak telefon komórkowy z baterią naładowaną na jeden procent. Telefon, który działa w trybie awaryjnym, w trybie oszczędzania energii. Wszystkie nieistotne aplikacje, takie jak sprzątanie, gotowanie, dbanie o siebie, są automatycznie wyłączone. Po to, by podtrzymać te kluczowe dla przetrwania funkcje: oddychanie, czuwanie, bicie serca. Najpierw musisz znaleźć ładowarkę. Powód dwa. Zmęczenie decyzyjne. Paraliż w obliczu prostych wyborów. Drugi powód jest bardziej subtelny, ale równie potężny. To jest paraliż. Paraliż w obliczu najprostszych wyborów, który jest wynikiem zmęczenia decyzyjnego. Czy znasz ten stan? To poczucie przytłoczenia i paraliżu na samą myśl o rozpoczęciu sprzątania. Stoisz na środku zagraconego pokoju i kompletnie nie wiesz, od czego zacząć. Ta niemożność podjęcia decyzji prowadzi do rezygnacji i do jeszcze większego poczucia beznadziei. Musimy zrozumieć, że nasz mózg, a konkretnie jego kora przedczołowa, ma ograniczone zasoby tak zwanych funkcji wykonawczych. To są nasze zdolności do planowania, do inicjowania działań, do podejmowania decyzji. Życie z narcyzem, ta nieustanna hiperczujność, to ciągłe analizowanie jego nastrojów, to przewidywanie jego ruchów, to ważenie każdego słowa, to wszystko wyczerpuje dokładnie te same, cenne, mentalne zasoby, które są potrzebne do zaplanowania sprzątania. I tu jest objawienie, które tłumaczy twój paraliż. Twój mózg jest absolutnie wyczerpany. Wyczerpany ciągłym podejmowaniem tysięcy mikrodecyzji w stanie najwyższego zagrożenia. A sprzątanie, wbrew pozorom, to jest proces, który składa się z setek kolejnych małych decyzji. Gdzie to położyć? Wyrzucić czy zostawić? Umyć teraz czy później? Twój zmęczony umysł w akcie samoobrony mówi dość. Jak obejść ten paraliż? Poprzez praktykę zero decyzji. Zamiast planować, po prostu działaj. Weź worek na śmieci. Ustaw stoper na pięć minut. I przez te pięć minut, bez podejmowania żadnych skomplikowanych decyzji, po prostu wyrzucaj do tego worka wszystkie oczywiste, bezdyskusyjne śmieci. Puste opakowania, stare gazety. To jest działanie bez analizy. Jesteś jak kontroler lotów na wielkim, chaotycznym lotnisku w czasie burzy. Wszystkie systemy alarmowe wyją, a ktoś podchodzi do ciebie i każe ci w tym samym czasie zająć się spokojnym planowaniem menu na przyszły tydzień. To jest po prostu fizjologicznie niemożliwe.
A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Powód trzy. Zewnętrzny chaos jako lustro wewnętrznej wojny. Trzeci powód jest najbardziej symboliczny i głęboki. To nieświadome poczucie, że uporządkowanie zewnętrznej przestrzeni byłoby kłamstwem. Być może czujesz to podświadomie. To poczucie, że ten bałagan, ten chaos jest w jakiś sposób bardziej prawdziwy, że jest bardziej spójny z tym, co czujesz w środku. Że czysty, lśniący dom byłby formą oszustwa, udawania, że wszystko jest w porządku, podczas gdy nie jest. Musimy zrozumieć zasadę rezonansu między naszym światem wewnętrznym a zewnętrznym. Twój bałagan nie jest przyczyną twojego złego stanu psychicznego. On jest jego wiernym, uczciwym, bolesnym symptomem. I tu jest objawienie, które może zamienić wstyd we współczucie. Twój bałagan jest tak naprawdę aktem brutalnej, przejmującej szczerości twojej duszy. Ona krzyczy poprzez ten chaos w twoim domu. Krzyczy: zobacz, tak właśnie czuję się w środku, w stanie rozpadu, chaosu, zaniedbania i bólu. To jest moja prawda. Jak zacząć słuchać tego krzyku? Poprzez praktykę dialogu z bałaganem. Zamiast patrzeć na swój bałagan z krytyką i wstrętem, spróbuj spojrzeć na niego z ciekawością. Usiądź w najbardziej zagraconym miejscu w swoim domu i zadaj mu pytanie: co próbujesz mi powiedzieć? Jaką historię opowiadasz? Jaką niezapłakaną łzę przechowujesz? I posłuchaj odpowiedzi, które przyjdą nie w słowach, lecz w uczuciach i wspomnieniach. Twój dom jest jak pole bitwy po wielkiej, niszczącej wojnie. Wszędzie leżą szczątki, panuje chaos. Oczekiwanie, że od razu po bitwie zaczniesz sadzić w tym miejscu piękne kwiatki, jest absurdalne i nieludzkie. Najpierw musisz usiądzieć na tych zgliszczach i opłakać to, co zostało zniszczone. Powód cztery. Utrata prawa do własnej przestrzeni. Czwarty powód jest związany z poczuciem suwerenności, a raczej z jego utratą. Unikasz sprzątania, bo podświadomie czujesz, że ten dom nie jest już twój. Czy znasz to uczucie? To poczucie, że twój własny dom nie jest twoją bezpieczną przystanią, twoim schronieniem, że jest to obce, wrogie, a czasem nawiedzone przez ducha manipulatora miejsce. Musimy zrozumieć, że nasz dom jest fizycznym przedłużeniem naszego ciała i naszej psychiki. Jest naszym terytorium, jest naszą świętą, chronioną przestrzenią. I tu jest objawienie. Przemoc narcystyczna jest brutalną, systematyczną inwazją na twoje psychiczne i fizyczne terytorium. Chaos w twoim domu jest symbolicznym odzwierciedleniem tej inwazji i utraty suwerenności. Trudno jest dbać o królestwo, o ogród, o dom, który czujesz, że został podbity, zbezczeszczony i wciąż jest okupowany przez wrogą energię. Jak zacząć odzyskiwać swoje terytorium? Poprzez praktykę odzyskiwania jednego metra kwadratowego.
Nie myśl o całym domu, wybierz jeden mały fragment swojej przestrzeni. Może to być twój ulubiony fotel, mały stolik, parapet. I oczyść, uporządkuj i upiększ tylko tę jedną małą przestrzeń. Uczyń z niej swoje małe, suwerenne, nietykalne terytorium. Jesteś jak królowa, która została wygnana ze swojego własnego zamku. Choć wciąż w nim mieszkasz, czujesz się jak intruz, jak więzień. Nie będziesz wieszać pięknych gobelinów i dbać o ogród w komnatach, w których wciąż rządzi okupant. Uzdrowienie zaczyna się od odzyskania jednego małego pokoju, od zerwania jednej flagi wroga i zawieszenia na jej miejscu swojej własnej. Powód pięć. Nieświadomy bunt i autosabotaż. Piąty powód jest paradoksalny. Czasem twój bałagan jest formą nieświadomego buntu. Albo, co gorsza, formą tragicznego autosabotażu. Czy czujesz, że tkwisz w tym błędnym kole? Im większy jest bałagan, tym gorzej się czujesz, tym mniej masz siły. A im gorzej się czujesz, tym większy robisz bałagan. Musimy zrozumieć, że bałagan może być formą pasywno-agresywnego buntu. Jeśli twój narcystyczny partner był pedantem, jeśli kontrolował każdy aspekt twojego życia, każdy przedmiot w domu, to po jego odejściu bałagan staje się nieświadomym, dziecinnym aktem odzyskania autonomii. Jest to jedyna rzecz, nad którą on już nie panuje. I tu jest objawienie, które może być trudne do przyjęcia. Czasem twój bałagan może być także samospełniającą się przepowiednią. Nieświadomie tworzysz na zewnątrz namacalne dowody na to, że jesteś tak beznadziejna, niezaradna i nic nie warta, jak on ci przez lata wmawiał. To jest tragiczny, nieświadomy akt lojalności wobec jego toksycznej narracji. Jak zrozumieć ten mechanizm? Poprzez praktykę dekonstrukcji buntu. Zadaj sobie pytanie. Gdyby mój bałagan mógł mówić, jaki komunikat by wykrzyczał? Czy krzyczy „zostaw mnie w spokoju"? Czy krzyczy „nie jestem doskonała i nie muszę być"? A może krzyczy „patrz, jak bardzo cierpię"? Jesteś jak zbuntowana nastolatka, która na złość kontrolującym rodzicom maluje na czarno ściany swojego pokoju i robi w nim bałagan. To jest akt desperacji, akt pokazania swojego bólu, ale to nie jest jeszcze prawdziwa, dojrzała wolność. Powód sześć. Trauma zamrożenia w ciele szósty. Powód jest czysto fizjologiczny. Czasem po prostu nie możesz się ruszyć. Twoje ciało jest w stanie zamrożenia. Czy znasz to uczucie? To fizyczne odczucie ciężkości, niemocy. Jakby twoje ciało było zrobione z ołowiu. To poczucie bycia odciętą od własnego ciała, jakbyś obserwowała je z daleka, ale nie mogła nim poruszyć. To jest właśnie reakcja zamrożenia, czyli freeze w teorii poliwagalnej. W obliczu chronicznego, przytłaczającego zagrożenia, z którego nie można uciec, ani z którym nie można walczyć, system nerwowy wybiera ostateczną strategię przetrwania – udawanie martwego.
I tu jest objawienie, które uwalnia cię od winy. Twój brak działania nie jest wyborem. To jest fizjologiczny stan przetrwania. Twoje ciało, by chronić cię przed nieznośnym psychicznym bólem, wyłączyło zasilanie. Nie jesteś leniwa. Jesteś w stanie hibernacji. Jak wyjść z tego stanu? Poprzez praktykę mikroruchu. Nie myśl o sprzątaniu. Skup się na jednym, najmniejszym fizycznym ruchu. Poruszaj palcami u rąk, potem u stóp, wstań, przejdź się po pokoju, rozciągnij się. To są delikatne, bezpieczne sygnały dla twojego ciała, że może zacząć powoli odmrażać się. Jesteś jak małe leśne zwierzę, które w obliczu drapieżnika zamarło w absolutnym bezruchu, by przetrwać. Drapieżnik już dawno odszedł, ale twoje ciało wciąż pamięta śmiertelne zagrożenie i tkwi w tym bezruchu. Uzdrowienie polega na delikatnym, czułym pokazaniu mu, szeptem, że jest już bezpieczne, że może się poruszyć. Powód siedem. Utrata kontaktu z archetypem domu. I wreszcie siódmy, najbardziej duchowy powód. Przestajesz dbać o swój dom, bo straciłaś kontakt z archetypem domu. Czy czujesz się bezdomna, nawet we własnym domu? Czy brakuje ci poczucia bezpieczeństwa, przynależności i komfortu we własnych czterech ścianach? W psychologii głębi mówimy o utracie kontaktu z archetypem Hestii lub Westy, bogini domowego ogniska, świętej, chronionej przestrzeni i wewnętrznego, spokojnego centrum. I tu jest objawienie. Przestajesz dbać o swój dom, ponieważ przestał on być dla ciebie świętym schronieniem, czyli temenos. Stał się sceną wojny, sceną twojej traumy. Twoja dusza instynktownie nie chce pielęgnować miejsca, które kojarzy jej się z bólem i upokorzeniem. Jak odzyskać tę świętość? Poprzez rytuał oczyszczenia i odzyskania przestrzeni. Po tym jak narcyz ostatecznie zniknie z twojego życia, przeprowadź świadomy, symboliczny rytuał oczyszczenia domu. Możesz użyć do tego dymu z białej szałwi, możesz zapalić świecę, możesz włączyć mantry, możesz umyć podłogi wodą z solą. Chodzi o symboliczny akt wygnania starej, toksycznej energii. Twoja dusza jest jak kapłanka w pięknej, ale zbezczeszczonej świątyni twojego domu. Kiedy świątynia została najechana przez wroga, kapłanka ukryła się i przestała dbać o święty ołtarz. Uzdrowienie polega na symbolicznym wygnaniu najeźdźcy i ponownym rozpaleniu świętego ognia na tym ołtarzu. Zakończenie. Odbudowa wewnętrznej świątyni. Kiedy sprzątanie staje się aktem miłości. Nasza podróż dobiega końca. Poznaliśmy siedem głębokich psychologicznych powodów, dla których unikanie sprzątania po traumie jest normalne. Mam nadzieję, że ta wiedza zastąpiła twój wstyd radykalnym współczuciem dla samej siebie. Pamiętaj, że kiedy twoja psychika zaczyna się porządkować, kiedy zaczynasz integrować swoje doświadczenia, naturalnie bez wysiłku, pojawia się pragnienie, by ten nowy, wewnętrzny ład odzwierciedlić w świecie zewnętrznym. Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że akt sprzątania, porządkowania i upiększania swojego domu po traumie jest potężnym, instynktownym rytuałem dzikiej kobiety.
Rytuałem, w którym odzyskuje ona i na nowo oznacza swoje terytorium, czyniąc je bezpiecznym i świętym. Zachęcam Cię, byś od dziś traktowała swój dom jak zewnętrzne ciało swojej duszy. Jak miejsce, które zasługuje na taką samą troskę, szacunek i miłość, jak ty sama. Kobieta, która z miłością i współczuciem odzyskała swoje fizyczne terytorium, jest wreszcie gotowa, by ustanowić nowy, zdrowy porządek we wszystkich innych obszarach swojego życia. W relacjach, w pracy i, co najważniejsze, w swoim własnym, pięknym sercu. Jeśli ta podróż rezonowała z Twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam Cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w Tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że jej bałagan nie jest jej winą.